No myślę, że tak. Zwłaszcza, że ja w wieku 35 lat mam już znajomych, którzy mają też 35 lat wzwyż, więc ten temat dzieci, mimo że ja ich nie chcę, cały czas gdzieś tam się przewija, więc
Po 4 latach od burzliwego rozwodu z Emilem Stępniem, Doda w końcu zdecydowała się przełamać długotrwałą ciszę, która przez lata okrywała jej życie prywatne. Przez wiele miesięcy unikała tematów związanych z małżeństwem, które dla niej było niczym życiowy koszmar. Jednak w wywiadzie, który poruszył zarówno fanów, jak i media, artystka otwarcie opowiedziała o tym, jak wyglądała prawdziwa strona jej związku. To nie była bajka, którą wielu sobie wyobraża, przyznała szczerze Doda. To było małżeństwo, które na zewnątrz wyglądało pięknie, ale w środku było pełne cierpienia, kontroli i emocjonalnego bólu. Opisała, jak trudne były dni, w których czuła się uwięziona, jak walczyła z poczuciem samotności mimo obecności partnera. Byłam jak ptak w klatce, który nie mógł wzbić się w powietrze, bo ciągle ktoś zaciskał kraty. Mimo sławy i sukcesów na scenie prywatnie, Doda przeżywała prawdziwe piekło. Nie mogłam się poddać, bo wiedziałam, że mam dla kogo walczyć dla siebie, ale też dla mojej przyszłości. Doda podkreśliła, że decyzja o rozwodzie była dla niej jednym z najtrudniejszych momentów życia, ale jednocześnie uwolniła ją i pozwoliła zacząć wszystko od nowa. Dziś, po tych 4 latach, Doda patrzy w przyszłość z nową siłą i spokojem. Teraz wiem, że wolność jest najcenniejszym darem. Chcę, żeby moja historia była przestrogą, ale też nadzieją dla tych, którzy czują się uwięzieni w trudnych relacjach. Dorota Rabczewska, znana szerzej jako Doda, urodziła się 15 lutego 1984 roku w Ciechanowie. Jej rodzina stanowiła ważny fundament, który kształtował ją na przestrzeni lat, choć droga do sukcesu nie była pozbawiona wyzwań i trudności. Rodzina Dody była stosunkowo liczna, pełna energii i emocji, co odzwierciedlało się w jej późniejszej osobowości scenicznej. Matka Doroty, Jolanta, była kobietą o silnym charakterze, zawsze dbającą o to, by jej dzieci miały poczucie bezpieczeństwa, ale jednocześnie uczyła je samodzielności. W domu panowała zasada szacunku i wzajemnej troski, choć nie brakowało też chwil napięć, które zwykle towarzyszą życiu w dużej rodzinie. Jolanta, jako osoba odpowiedzialna za rodzinę, często musiała godzić pracę z opieką nad dziećmi, co sprawiało, że czasem czuła się zmęczona, lecz nigdy nie okazywała tego na zewnątrz. Ojciec Dody, Mirosław, to człowiek spokojny i opanowany, który swoją obecnością stabilizował rodzinę. Choć nie był osobą publiczną, to jednak jego wpływ na Dorotę był nieoceniony. To on zaszczepił w niej miłość do muzyki, zabierając ją na pierwsze koncerty i ucząc szacunku do artystów i ich pracy. Był także tym, który wspierał ją w trudnych momentach, choć często nie potrafił w pełni zrozumieć jej wybuchowego temperamentu i nietypowych wyborów życiowych. Dorota ma także rodzeństwo. Dwóch braci, których relacje z nią były złożone, jak to w wielu rodzinach bywa.
Starszy brat Marcin często pełnił rolę opiekuna i mentora, choć nie stronił od drobnych kłótni i rywalizacji, która zdarzała się w ich dzieciństwie. Młodszy brat Łukasz był bardziej zamknięty w sobie, ale zawsze lojalny wobec siostry, gotowy stanąć w jej obronie, gdy sytuacja tego wymagała. W domu Rabczewskich nie brakowało zwyczajnych, codziennych rytuałów, które tworzyły poczucie wspólnoty. Niedzielne obiady, podczas których cała rodzina zasiadała przy stole, były okazją do rozmów, śmiechu, ale też czasem do poruszania ważnych tematów. Doda często wspominała, że właśnie te chwile dawały jej poczucie przynależności i siły, zwłaszcza kiedy świat zewnętrzny wydawał się pełen wyzwań. Wychowanie w tak pełnym miłości, choć nie zawsze łatwym środowisku, wykształciło w Dodzie cechy charakteru, które później pomagały jej na scenie. Determinację, odwagę i gotowość do walki o siebie. W rodzinie Rabczewskich muzyka była niemal obecna na co dzień. Ojciec grał na gitarze, a bracia czasem improwizowali wspólne melodie, co inspirowało Dorotę do rozwijania swojego talentu. Z biegiem lat relacje rodzinne ewoluowały. Sukcesy Dody na scenie, choć były powodem dumy dla rodziny, jednocześnie wprowadzały nowe wyzwania. Media często skupiały się na jej życiu prywatnym, co czasem rodziło napięcia w rodzinie. Jednak mimo tego więzi Rabczewskich pozostawały mocne, choć nie obywało się bez drobnych nieporozumień i konfliktów, które są naturalną częścią każdej bliskiej relacji. Interesujące jest także to, jak Dorota radziła sobie z tymi wyzwaniami, często sięgając po wsparcie rodziny. Jej matka i ojciec zawsze starali się być dla niej oparciem, choć nie brakowało momentów, gdy artystka czuła, że musi sama stawić czoła przeciwnościom. To właśnie w tych momentach najbardziej doceniała bliskość braci, którzy, choć różnili się charakterem, potrafili ją wesprzeć zarówno radą, jak i po prostu obecnością. Ważnym aspektem życia rodzinnego Dody była także tradycja przekazywania wartości i historii rodzinnych. Starsze pokolenia Rabczewskich często opowiadały o swoich przeżyciach, o trudnościach, które pokonywali, co dawało młodszym świadomość korzeni i szacunku do przeszłości. Doda wielokrotnie podkreślała, że to właśnie dzięki tym opowieściom zyskała siłę i motywację do podejmowania ryzyka oraz wierzenia w siebie. Oczywiście życie rodzinne Dody nie ograniczało się tylko do najbliższych. W jej życiu pojawiały się również osoby, które z czasem stały się częścią jej bliskiego otoczenia. Przyjaciele rodziny, mentorzy i ludzie, którzy pomagali jej rozwinąć skrzydła. Relacje te, choć nie tak bliskie jak więzi rodzinne, odgrywały istotną rolę w budowaniu jej osobowości i kariery. Choć Doda sama przeszła przez trudny rozwód i doświadczenia, które opisała jako małżeństwo z piekła, to jednak jej rodzina pozostawała dla niej fundamentem, na którym mogła się odbudować i znaleźć siłę na nowy start. Te relacje rodzinne, pełne złożoności i emocji, Są nieodłącznym elementem historii, która uczyniła ją nie tylko gwiazdą estrady, ale też człowiekiem o głębokim i autentycznym życiu. To początek opowieści, która można rozwinąć o dalsze szczegóły, anegdoty, emocje i wydarzenia rodzinne. Czy chcesz, żebym kontynuował, dodając więcej unikalnych szczegółów i pogłębiając wątki? Dorota Rabczewska, szerzej znana jako Doda, to nie tylko jedna z najbardziej rozpoznawalnych gwiazd polskiej sceny muzycznej, ale również kobieta, której majątek stanowi efekt wieloletniej pracy, talentu i przedsiębiorczości. Jej majątek to znacznie więcej niż tylko suma pieniędzy, to historia sukcesów, inwestycji, a także wyborów, które świadczą o jej determinacji i wizji. Pierwszym i najbardziej oczywistym składnikiem majątku Dody są prawa autorskie do jej muzyki. W ciągu kilkunastu lat kariery wydała kilkanaście albumów, które nie tylko zdobyły ogromną popularność, ale również generują stały dochód z tantiem, koncertów oraz licencji. Każda piosenka, którą napisała lub współtworzyła, to jakby mały skarb, który co roku przynosi jej zyski zarówno w kraju, jak i za granicą. Ponadto Doda zainwestowała w nieruchomości, co jest klasycznym sposobem pomnażania kapitału wśród osób publicznych. Jej główna rezydencja, położona w prestiżowej dzielnicy Warszawy, jest nie tylko domem, ale także symbolem jej statusu i gustu. Dom ten łączy nowoczesny design z funkcjonalnością, a liczne przestronne wnętrza są świadectwem komfortu, na który artystka zasłużyła sobie ciężką pracą. Nie można też zapomnieć o luksusowych samochodach, które Doda posiada. Wśród nich znajdują się modele renomowanych marek, takich jak Mercedes, BMW czy Range Rover, które nie tylko służą jej codziennym potrzebom, ale również podkreślają jej wizerunek i styl życia. Każdy z tych samochodów był wybierany z dbałością o detale, od koloru lakieru po wyposażenie wnętrza. Kolejnym elementem majątku Dody są liczne kontrakty reklamowe i współprace z markami modowymi oraz kosmetycznymi. Dzięki swojemu rozpoznawalnemu wizerunkowi i charyzmie, artystka z powodzeniem negocjowała umowy, które przyniosły jej znaczące dochody oraz dodatkowe korzyści w postaci udziałów czy ekskluzywnych kolekcji produktów. Ta aktywność poza muzyką świadczy o jej przedsiębiorczej naturze i zdolności do wykorzystania swojej popularności. Warto również wspomnieć o inwestycjach finansowych, które choć mniej widoczne dla opinii publicznej, mają ogromne znaczenie dla stabilności finansowej artystki. Doda zainwestowała w fundusze inwestycyjne, akcje oraz lokaty bankowe, dbając o to, by jej majątek nie tylko się powiększał, ale był również dobrze zabezpieczony na przyszłość. Co więcej, Doda posiada również kolekcję dzieł sztuki i unikatowych przedmiotów, które świadczą o jej zamiłowaniu do estetyki i kultury. Obrazy, rzeźby oraz inne dzieła artystyczne nie tylko zdobią jej dom, ale także stanowią formę inwestycji, które z czasem zyskują na wartości.
Nie sposób pominąć także sprzętu muzycznego i technicznego, który artystka posiada do realizacji swoich projektów. Profesjonalne studia nagraniowe, wysokiej klasy instrumenty i sprzęt sceniczny to kolejny aspekt jej majątku, który pozwala jej na niezależność twórczą i ciągłe doskonalenie warsztatu. Podsumowując, majątek Dody to wynik nie tylko talentu i popularności, ale przede wszystkim mądrych decyzji biznesowych i konsekwencji. Każdy element, od praw autorskich, przez nieruchomości, aż po luksusowe przedmioty, tworzy obraz kobiety, która potrafi skutecznie zarządzać swoim życiem i finansami. To historia sukcesu, która fascynuje i inspiruje, a jednocześnie zachęca do dalszego odkrywania, jak pasja i determinacja mogą przełożyć się na realne efekty. Dorota Rabczewska, znana szerzej jako Doda, jest bez wątpienia jedną z najbardziej rozpoznawalnych i kontrowersyjnych postaci polskiej sceny muzycznej ostatnich dwóch dekad. To właśnie dzięki jej niezwykłemu talentowi, charyzmie oraz wyrazistym utworom, które nie tylko podbiły listy przebojów, ale też zmieniły oblicze polskiej muzyki pop i rock, zdobyła status gwiazdy. Jednak droga do tego sukcesu nie była usłana różami. Każde dzieło, które tworzyło jej markę, miało swoją historię, emocje i unikalny charakter. Pierwszym przełomowym utworem, który zapoczątkował jej sławę, była piosenka Szansa, kompozycja, która połączyła chwytliwą melodię z tekstem pełnym nadziei i determinacji. Szansa szybko stała się hymnem młodego pokolenia, a jej teledysk przyciągnął uwagę nie tylko fanów, ale też krytyków muzycznych. To był moment, w którym Doda pokazała, że ma nie tylko mocny głos, ale też osobowość, która przyciąga ludzi. Kolejne utwory, takie jak Znak Pokoju czy To jest to, rozwijały jej artystyczny styl, łącząc elementy popu z rockową energią. Doda nie bała się eksperymentować. Wprowadzała do swojej muzyki zarówno elektroniczne brzmienia, jak i klasyczne instrumenty, co sprawiało, że każdy jej album był inny, ale zawsze spójny z jej wizerunkiem silnej, niezależnej kobiety. Ważnym momentem w karierze Dody był album Diamond Beach, prawdziwa petarda na rynku muzycznym. Piosenki z tego krążka, takie jak Nie daj się czy tytułowy Diamond Beach, stały się nie tylko hitami, ale też symbolami empowermentu i walki o siebie. Teksty te, pełne energii i odwagi, trafiały do serc słuchaczy, którzy odnajdywali w nich własne emocje i marzenia. Koncerty promujące ten album przyciągały tłumy, a sama Doda zyskała miano ikony nowoczesnej sceny. Nie można pominąć także utworu Rany, który pokazał bardziej intymną i emocjonalną stronę artystki. Ten kawałek był dla wielu fanów dowodem, że Doda potrafi nie tylko szaleć na scenie, ale też dotknąć najgłębszych uczuć. To właśnie takie zróżnicowanie repertuaru sprawiło, że jej twórczość była pełna kontrastów i zaskakujących zwrotów.
Z czasem Doda zaczęła także współpracować z innymi artystami, co poszerzyło jej muzyczne horyzonty. Duety z popularnymi wykonawcami oraz udział w różnych projektach muzycznych pokazały, że potrafi odnaleźć się w różnych stylach, nie tracąc przy tym swojego charakterystycznego brzmienia. Każde kolejne wydawnictwo Dody było oczekiwane z niecierpliwością przez fanów i media. Albumy Siedem Pokus Głównych czy Dorota ukazywały rozwój artystki, jej dojrzałość oraz chęć eksperymentowania z dźwiękiem i tekstem. W ich piosenkach odnajdywano nie tylko zabawę, ale też refleksję nad życiem, miłością i osobistymi przeżyciami. Niezwykle istotnym elementem sukcesu Dody były również jej koncerty i występy na żywo. Pełne energii, zaskakujące choreografią i scenografią, przyciągały rzesze fanów i budowały jej legendę. To właśnie podczas koncertów najbardziej uwidaczniała się jej charyzma i zdolność do nawiązywania kontaktu z publicznością. Nie sposób pominąć także licznych nagród i wyróżnień, które Doda zdobyła za swoje dzieła. Każde z nich potwierdzało, że jej muzyka i artystyczna wizja są doceniane zarówno przez krytyków, jak i przez słuchaczy. To właśnie ta mieszanka popularności i uznania profesjonalnego uczyniła ją jedną z najważniejszych postaci w polskiej kulturze muzycznej. Wreszcie twórczość Dody to także jej osobista historia. Każdy utwór niesie ze sobą kawałek jej życia, emocji i doświadczeń. To sprawia, że jej muzyka jest autentyczna i bliska wielu ludziom, którzy dzięki niej czują się zrozumiani i zainspirowani do działania. Po sukcesie albumu Dorota artystka nie spoczęła na laurach. W kolejnych latach jej twórczość ewoluowała, ukazując coraz bardziej złożone warstwy emocji i muzycznych inspiracji. Jednym z niezwykle ważnych momentów w karierze Dody było wydanie singla Nie pytaj mnie, który różnił się od poprzednich hitów swoim melancholijnym klimatem i głębokim tekstem. Piosenka ta stała się dla wielu słuchaczy symbolicznym manifestem poszukiwania własnej drogi i rozliczania się z przeszłością. Warto zwrócić uwagę na sposób, w jaki Doda współpracowała z producentami i twórcami muzycznymi podczas pracy nad tym utworem. Zamiast podążać za modnymi trendami, postawiła na autentyczność i osobiste brzmienie, co sprawiło, że Nie pytaj mnie wyróżnia się na tle innych piosenek z jej repertuaru. Ten krok pokazał dojrzałość artystki oraz gotowość do eksperymentowania, nawet jeśli oznaczało to ryzyko utraty części fanów przyzwyczajonych do bardziej dynamicznych kawałków. Kolejnym ważnym dziełem w karierze Dody był album Dorota 2.0, który był niejako odpowiedzią na zmiany w jej życiu osobistym i zawodowym. Wśród utworów znalazły się kompozycje takie jak Jesteś blisko mnie czy Tylko ty, które ukazywały bardziej intymną i refleksyjną stronę artystki. W tych piosenkach słychać było nie tylko miłość i tęsknotę, ale również siłę i niezależność, które stały się znakiem rozpoznawczym Dody.
Ważnym aspektem twórczości Dody jest również jej umiejętność opowiadania historii w teledyskach. Każdy klip to małe dzieło sztuki, które nie tylko ilustruje tekst piosenki, ale często zawiera ukryte znaczenia i symbolikę. Przykładem może być teledysk do Rany, gdzie artystka wykorzystała motywy mitologiczne i metafory, aby podkreślić głębię emocji zawartych w utworze. Taka dbałość o detale wizualne podnosiła rangę jej muzyki i przyciągała uwagę nie tylko fanów, ale także krytyków. Doda wielokrotnie podkreślała, że inspiracje do swoich utworów czerpie z życia codziennego, zarówno z radości, jak i z trudnych doświadczeń. To właśnie autentyczność emocji jest jednym z kluczy do jej sukcesu. Wiele piosenek powstało w chwilach zwątpienia, rozterek czy miłosnych rozstań, co sprawia, że ich przekaz jest uniwersalny i bliski wielu słuchaczom. W swojej karierze Doda nie ograniczała się wyłącznie do muzyki pop i rocka. Próbowała sił także w innych gatunkach muzycznych, wprowadzając do swoich albumów elementy dance, elektroniki czy nawet muzyki latynoskiej. To podejście świadczyło o jej wszechstronności i otwartości na nowe wyzwania, a także o chęci dotarcia do różnorodnej grupy odbiorców. Nie sposób pominąć również udziału Dody w różnych programach telewizyjnych i muzycznych konkursach, które dodatkowo umacniały jej pozycję w showbiznesie. Występy na żywo, zarówno solowe, jak i jako jurorka czy gość specjalny, pozwalały jej prezentować swoje umiejętności wokalne i sceniczną charyzmę przed szeroką publicznością. Kolejnym ważnym aspektem jest wpływ Dody na młodsze pokolenia artystów. Jej odwaga, charakterystyczny styl i nieustępliwość stały się inspiracją dla wielu młodych muzyków i wokalistek, którzy widzą w niej wzór do naśladowania. Doda niejednokrotnie wspierała początkujących artystów, oferując im rady i pomoc, co świadczy o jej zaangażowaniu w rozwój polskiej sceny muzycznej. W miarę rozwoju kariery artystka zaczęła również zwracać uwagę na teksty swoich piosenek, angażując się osobiście w ich pisanie i tworzenie. Dzięki temu jej utwory zyskały jeszcze większą autentyczność i głębię. Poruszała w nich nie tylko tematy miłości i rozstań, ale także kwestie społeczne i osobiste przełomy. Ważnym wydarzeniem było także jej uczestnictwo w międzynarodowych festiwalach muzycznych, które pozwoliły Dodzie zaistnieć na zagranicznej scenie. Jej występy na takich wydarzeniach zdobywały uznanie zarówno publiczności, jak i krytyków, co potwierdzało, że jej talent jest uniwersalny i ponad granicami. Doda wielokrotnie podkreślała, że muzyka jest dla niej nie tylko zawodem, ale przede wszystkim pasją i formą wyrażania siebie. To dzięki temu podejściu jej twórczość nieustannie ewoluuje i zaskakuje, a każdy kolejny projekt przynosi nowe doświadczenia i emocje.
Kiedy Doda zaczęła pracować nad swoim kolejnym albumem po sukcesie Dorota 2.0, postanowiła zanurzyć się głębiej w eksperymenty brzmieniowe, łącząc elementy muzyki elektronicznej z mocnymi gitarowymi riffami. Ten nowy kierunek był zaskoczeniem dla fanów, ale też wyrazem artystycznej wolności, której Doda tak bardzo potrzebowała. Proces tworzenia trwał miesiącami w studiu nagraniowym, pracowała niemal bez przerwy, niejednokrotnie w nocy, gdy inspiracja była najsilniejsza. Jednym z najbardziej osobistych utworów z tego okresu była piosenka Cienie przeszłości, w której Doda śpiewała o walce z demonami przeszłości i próbie odnalezienia siebie na nowo. Ten kawałek zdobył uznanie krytyków za szczerość i głębię przekazu. W teledysku reżyserowanym przez znanego artystę wizualnego wykorzystano symbolikę światła i cienia, co dopełniało emocjonalny wymiar utworu. Podczas tworzenia kolejnych projektów Doda zaczęła współpracować z młodymi, ambitnymi producentami, którzy wnieśli do jej muzyki świeżą energię i nowoczesne brzmienia. Ta synergia doświadczenia i innowacji sprawiła, że jej utwory zyskały na dynamice i oryginalności. Publiczność chętnie reagowała na te zmiany, co potwierdzało, że artystka potrafi dostosować się do zmieniających się trendów, nie tracąc przy tym swojego charakterystycznego stylu. Niezwykle ważną częścią jej twórczości stały się również koncerty akustyczne, podczas których Doda pokazywała swój wokal w najbardziej surowej i autentycznej formie. Te występy, często odbywające się w kameralnych salach, przyciągały wiernych fanów, którzy doceniali nie tylko muzykę, ale także szczerość i bliskość, którą artystka potrafiła nawiązać ze swoją publicznością. W tym czasie Doda zaczęła także angażować się w działalność charytatywną, organizując koncerty na rzecz osób potrzebujących. Ta nowa rola dodała jej twórczości jeszcze głębszego wymiaru, pokazując, że muzyka może nieść pomoc i nadzieję. Wiele z tych wydarzeń było transmitowanych na żywo, co dodatkowo zwiększało zasięg i wpływ jej działań. Nie można zapomnieć o tym, jak media społecznościowe wpłynęły na rozwój kariery Dody. Artystka aktywnie korzystała z platform takich jak Instagram czy TikTok, by dzielić się z fanami kulisami swojej pracy, przemyśleniami i fragmentami nowych piosenek. Dzięki temu relacja z publicznością stała się jeszcze bardziej bezpośrednia i osobista, co budowało lojalność i zaangażowanie. W ostatnich latach Doda coraz częściej podejmowała tematy związane z samoakceptacją, wolnością i prawami kobiet, co znalazło odzwierciedlenie w jej tekstach i wystąpieniach publicznych. Piosenki takie jak Moja siła czy Nie zatrzymasz mnie stały się hymnami niezależności, dodając odwagi wielu młodym kobietom w Polsce.